W studiu Parlament zapowiadany gość, a jest nim pan poseł Marek Jakubiak. Wolni Republikanie, czy już Republikanie?
Bonjour.
<laughs>
<laughs> Panie redaktorze, tak, kandydat na prezydenta.
To mi się kandydaci na prezydenta w takim razie pomylili z takim powitaniem.
<laughs> Tak, wszyscy się witamy teraz, bonjour. Bonjour się witamy teraz, tak.
A to kandydaci na prezydenta tak się teraz witają, tak?
Tak, taka nowa moda.
Czyli jak pan widzi, nie wiem, Sławomira Mentzena też mu pan tak mówi, tak?
Znaczy, jeszcze się nie widziałem z nim, ale zaryzykuję.
No bo jesteście kolegami z ławy poselskiej. No,
Kolegami, nie kolegami, akurat jeżeli chodzi o takie interpersonalne, tak, no kolegami posłami jesteśmy, tak.
no posłami jesteście obaj.
Ja muszę powiedzieć, że ja Sławka Mentzena chyba najmniej z Konfederacji znam. Tak naprawdę. I mimo, że jakby widzę, że gramy na podobnych poglądach wolnorynkowych, przedsiębiorczych i tak dalej, i tak dalej, to jest jakiś taki dystans między nami. Nie wiem, czym spowodowany. Może wiekiem?
No to, ale to może trzeba byłoby się zakumplować z nim tak na poważnie.
Nie wiem.
Może by pomogli panu podpisy zbierać. Jak idzie zbieranie podpisów?
Nie trzeba mi pomagać.
Nie trzeba?
Nie.
Jest pan samowystarczalny.
Nie trzeba.
To ile już pan tam ma tych podpisów?
Ja mam, nie liczymy, natomiast muszę państwu powiedzieć, że ja w ogóle bardzo dziękuję, bo najbardziej mnie wzruszają takie karty, na których na przykład są 3 podpisy. I listami. Się z listonoszami teraz dogadałem, że już w jednym miejscu oni niech nie noszą, ja już sam po to będę chodził. Dziennie przychodzi około 20, 30 do 40 nawet listów. Niektóre mają po 300 w środku podpisów, niektóre po 4, niektóre po 10, no różnie to bywa. Natomiast fala zbierania podpisów jest w tej chwili.
Czyli samo się robi, takie wrażenie można odnieść.
No tak, bo to tak ma być właśnie, tak ma być,
Że pan tylko chodzi na pocztę, a ludzie podpisują.
że te listy podpisują ludzie spontanicznie, którzy popierają moją kandydaturę i tyle, no.
A co się dzieje? Bo tak patrzymy na sondaże i pan mówi tak, listy przychodzą, czyli to znaczy, że ludzie podpisują.
Tak.
Mówi pan też, jak rozmawialiśmy, że jak ma pan spotkania, to jest dużo ludzi. Na sondaże panu pokazują, tam jest jeden z kawałkiem.
No z podziwu nie mogę wyjść, muszę panu powiedzieć.
Co się dzieje?
<laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Czy ludzie w swojej kastowości po prostu są albo za jednymi, albo za drugimi, czyli takie plemienne podejście trochę. No niby jesteśmy stadnymi takimi tam organizmami, więc ludzie się dobrze czują w takich stadach. Natomiast bardzo ciekawe jest. No ja widziałem sondaże, w których robione fizycznie wręcz nawet, bez sondażowni, na 2000, na 3000. No ja tam mam 7,5%, to już lepiej wygląda i jest o co walczyć. Natomiast no, prawda jest taka, że ja jestem o tyle zdumiony, że na przykład jeden z dziennikarzy, tutaj konkurenta nazwiska nie będę wymieniał, ma 2,5%, a myślałem, że z 10 wystartuje przez milionowe programy, bardzo aktywny w internecie. Mówię tutaj o panu Stanowskim i też jestem bardzo zdziwiony. I jest tak, że jest tych dwóch, no trzech ze Sławkiem, a potem jest taka przepaść i nagle po 2% wszyscy po 3, po 4% mają i Nie wiem, z punktu widzenia jakiegoś takiego politologicznego ktoś by musiał to zbadać. Być może chodzi o binarność. Świat jest zbudowany binarnie i być może polityka też powinna być binarnie budowana, czyli mamy dwa obozy i te obozy odpowiadają za politykę. Może to w tym kierunku idzie.
No ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że jest jednak kilku kandydatów takich, których możemy nazwać prawicowymi kandydatami.
Akurat tak.
Może te głosy się rozkładają. Co chwila dochodzą kolejni.
Wie pan, panie redaktorze, jedno, co mnie cieszy, naprawdę cieszy, to to, że ja się faktycznie spotykam z ludźmi. Ja uwielbiam ludzi, więc wśród nich się dobrze czuję. Nikt nie nagania nam na spotkania, a zauważyłem, że nie jest to przypadek, że prawicowe spotkania, wystarczy tylko powiedzieć kto i gdzie i są pełne sale. Teraz miałem spotkanie z moimi wyborcami tydzień temu w kinie Palladium. Tam siedzeń jest 650, a było 800 osób. Blisko 800, tam z groszami.
Czyli sondażowo jest pan po prostu niedoszacowany.
Więc powiem, że to było niesamowite spotkanie w ogóle. To po prostu to jest granie na jednym fortepianie 800 osób. No to jest po prostu... Tak samo i Karol Nawrocki. Widzę, że jego sale są pełne, a nie wiem, bo bym wiedział, że na przykład nagania się ludzi na te, tak jak to Trzaskowski robi. Oni w sposób zorganizowany zamykają salę, żeby nie pokazać, ile tam osób jest, a potem te osoby siadają w jednym kącie i są filmowane jako tłum. No to trochę śmiesznie to wygląda.
Panie pośle, jak pan spotyka się z wyborcami, to o co oni pana pytają? Jakie sprawy im leżą na sercu?
No boją się o Polskę. To taki lęk, powiem, trochę o Polskę, dlatego że jak oglądają to wszystko, co dziś się dzieje, a nie tylko oglądają telewizję Republika, ponieważ na moje spotkania przychodzą zwolennicy PSL-u, Hołowni na przykład. No i oni zadają pytania wprost, co dalej, tak? Jak w ogóle w tym świecie takiego właśnie tego sporu, to już nie jest spór, to ja już bym to nazwał jakimś konfliktem, wojną taką wewnętrzną w Polsce pomiędzy tym, jak się traktuje konstytucję i czy w ogóle konstytucję mamy, bo przecież część z świata polityki nie uznaje polskiej konstytucji. No. Mało tego, to oni ją pisali. Więc powiem, że Ryszard Kalisz jest tego najlepszym przykładem. Sam podważa konstytucję, zapisy konstytucji, a sam ją pisał. No to powiem, że ponieważ Ryszarda Kalisza to warszawiak jest, przecież on jest mecenasem, chyba szefem tej ławy adwokackiej warszawskiej, tej palestry, to powiem, chyba jest jednak warszawskiej, nie ogólnokrajowej.
Nie, Ryszard Kalisz nie, Ryszard Kalisz nie.
To powiem szczerze, że ja jestem zdziwiony takim postępowaniem.
No dobrze, panie pośle, ale rozumiem, że na tych spotkaniach z wyborcami jest co? Dużo narzekania na rząd, tak?
No nie tylko, bo są też takie nostalgiczne wspomnienia, że można było więcej, lepiej zrobić, można było błędów nie robić, no na pewno tak.
Bo nie
I pan robi kampanię swoją też na narzekaniu na rząd?
Nie, niekoniecznie. Ja też mówię o tym, jak ja bym widział świat.
No bo może ludzie się boją, ale oczekują jakichś pozytywnych rozwiązań.
No. Nie, ja im opowiadam świat, który
Jak pan by chciał jako prezydent funkcjonować i sprawować ten urząd?
tak. Nie jako, ja uważam, że prezydent jest od pewnej opowieści o Polsce. To jest tak, że prezydent powinien mieć wizję Polski.
No tak, ale potem przychodzą konkretne ustawy i jest decyzja. Podpiszę, nie podpiszę. Na przykład dzisiaj wiemy, że będą ustawy dotyczące reformowania sądów. Prezydent przyszły będzie musiał się z tym zmierzyć. Czy podpisać, czy nie podpisać. Chodzi o to, żeby uzdrowić wymiar sprawiedliwości. Tak mówi minister Bodnar. Z 1700 sędziów nowych, którzy zostali powołani od 2018 roku i to jest okej, machniemy ręką, chociaż powołała ich tam ta Krajowa Rada sądownictwa, której nie uznają, oni dalej będą mogli sądzić, ale na przykład Sąd Najwyższy, Izba Karna, Izba Odpowiedzialności, przepraszam, Izba Kontroli Nadzwyczajnej, Izba Odpowiedzialności Zawodowej, wynocha, nie ma tam nikogo, wszyscy neosędziowie tak zwani z Sądu Najwyższego won, mówiąc krótko. Czy pan by taką ustawę podpisał?
No to zbyt ogólnikowo mi pan to opisał, bo
No bo na razie tyle wiemy, to co nie będę zmyślał.
no, prawie nic nie wiemy. No, natomiast ja państwu powiem tylko tyle, że wydaje się jednak, że stan sędziowski, który naprawdę jest bardzo odpowiedzialny, mamy kilkunastu tysięcy sędziów, jednak ja uważam i ja opowiadam o tym ludziom właśnie, że prokurator generalny powinien być wybierany przez społeczeństwo w powszechnych wyborach jak prezydent co najmniej Rzeczpospolitej, bo on ma jeszcze większe kompetencje niż prezydent Rzeczpospolitej i powinien być możliwość odwoływania go w trakcie kadencji jednym głosem więcej, gdyby chłopu coś odpaliło na przykład. Nie? Z sędziami jest dokładnie to samo. Uważam, że jeżeli się sędziego powołuje, powinien go odwoływać referendum.
<laughs> Ale kto go powinien odwoływać?
Mówię o, tak jak został powołany, tak powinien być odwołany. To samo jest z sędziami.
Czyli niezależny prokurator od żadnej władzy, wolny elektron.
Jeżeli sędzia się sprzeniewierzy, jeżeli sędzia się sprzeniewierzy, to ten, kto nadał mu to uprawnienie sędziowskie, powinien mieć prawo odwołania go ze stanowiska.
No tu prezydent daje akt powołania, to jest akt powołania przez prezydenta.
Tak. Proszę zobaczyć, jaki ja mam dylemat z Trzaskowskim na przykład. On przysięgał warszawiakom, że jak zostaje prezydentem Warszawy, to on swoją aktywność zawodową poświęci jedynie Warszawie. I tam jest to wyraźnie napisane, jedynie Warszawie. A co on robi? Wszystko, tylko nie Warszawa. I on powinien już dzisiaj, powinno być referendum w sprawie odwołania Trzaskowskiego.
I myśli pan, że jaki byłby wynik?
Póki to będzie referendum 50%, to małe szanse. Natomiast tak jak my chcemy, jeszcze stare kukizowe podejście do tematu, 15 bądź 30% frekwencja i byłby odwołany.
Myśli pan, że ludzie w Warszawie odwołaliby Rafała Trzaskowskiego?
Tak. Jeżeli referendum było, jeżeli niski próg referendalny byłby, to byśmy go odwołali.
Tego, który wygrał w pierwszej turze? No, ale to wie pan, No pytanie, czy 15% warszawiaków może odwołać prezydenta powołanego przez jednak znacznie więcej ludzi głosowało niż 15% mieszkańców Warszawy.
Ale co, nie jest zakaz chodzenia na referendum?
Nie, no nie ma zakazu chodzenia na referendum, no ale to jest niski próg dosyć.
No i super, ja w ogóle jestem zwolennikiem, żeby w ogóle progów nie było żadnych. Dlatego, że ci, którzy chcą go odwołać, to oni są stroną w sporze, a druga strona, która jest prezydenta, jest drugą stroną w sporze. I referendum powinno dać wynik, kto ma rację w tej sprawie, w tym sporze. No.
Panie pośle, no dobrze, ale mówi pan o tym wymiarze sprawiedliwości. W jaki sposób sędzia miałby być odwoływany przez prezydenta? W jakich okolicznościach, w jakich warunkach? Co musiałby zrobić? W jaki sposób się sprzeniewierzyć? Jak prezydent miałby to badać?
Prerogatywy sędziego są znane powszechnie, więc mam nadzieję obowiązki, że sędziowie wiedzą doskonale, jakie mają obowiązki wobec narodu. I tam jest też napisane, że sędzia, ponieważ jest niezawisły, on nie powinien brać udziału na przykład czynnego w polityce. No oni się organizują w politykę. Mało tego, sędziemu odbiera się jego niezawisłość poprzez to, że on ma wykonywać polecenia Iustitii tylko i wyłącznie tego stowarzyszenia. Wtedy będzie spokojnie nieruszany w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie to sędziowie dzisiaj w Polsce zrzeszeni w tymże stowarzyszeniu nie są już niezależni i samorządni.
Czyli co, tych wszystkich sędziów by pan wyrzucił?
Nie, no niekoniecznie. Ja bym im pewnie dał szansę do naprawienia i w ogóle to uważam, że to stowarzyszenie jest szkodliwe dla niezawisłości sędziowskiej.
Czyli co, ultimatum? Albo się wypisujesz ze stowarzyszenia, albo won?
Nie, nie, oni nie mają prawa być w tym stowarzyszeniu i uprawiać polityki. Sędzia nie ma takiego prawa. Więc on bezpośrednio łamie prawo.
Nie, no to nie jest tak, że takie stowarzyszenia działają nielegalnie, no jednak...
Stowarzyszenie jako osoby fizyczne mogą, ale jako sędziowie już nie mogą. No, no bo to jest tak, albo się jest osobą fizyczną, albo sędzią.
No ale to jest stowarzyszenie sędziów, to wtedy trzeba byłoby po prostu rozwiązać, to znaczy wtedy zakazać funkcjonowania takich stowarzyszeń sędziowskich.
A? Rozwiązać, uznać je za nielegalne, tak. Dokładnie tak.
I pan by to zrobił.
Nie, nie mam wątpliwości, że to by było w dobrym kierunku idąca.
A myśli pan, że jak oni by formalnie nie byli ze sobą związani, to nie mieliby kontaktów osobistych?
Ale to nie o to chodzi. Nie, nie, nie.
No właśnie.
Chodzi o to, że widzicie państwo, ja na Polskę patrzę bardzo szeroko i jednych, i drugich widzę. Natomiast ja uważam, że po prostu dla bezpieczeństwa naszego i wyciągając wnioski z co niektórych rzeczy, no to proszę zobaczyć. No, mamy sędziego na przykład Tuleję, który no tam miał swoje kłopoty dyscyplinarne. Nie będę wnikał, jakby to nie moje tam sprawy są. Natomiast on bezpośrednio wydawał zgody w warszawskim sądzie na podsłuchy Pegasusa i o tym się w ogóle nie mówi. A on o tym już powiedział. Więc pytam się, czy on działał samodzielnie, czy nie. Czy ktoś wpływał na niego, czy nie. On mówi, że nie. Tylko tyle, że no, klepał pieczątki, przychodziło i tyle. Więc powiadam sobie, czy tak sędzia powinien postępować?
Czy tak nie powinien postępować? Czy sędzia powinien być jednostronny, czy dwustronny? Tutaj akurat przykład jest taki, że na dwie strony, że tak powiem, działał, ale z automatu. No, myślę sobie, że mamy w tej sprawie do porozmawiania.
Mhm, czyli w sprawie sędziego Tulei.
Nie tylko, no przecież sędzia Tuleja to jest tylko przykład. Ja to nawet współczuję takim sędziom, powiem szczerze, dlatego że uwikłanie się w politykę to jest nic dobrego.
No dobrze, ale mamy takie, bo wie pan, w tym momencie mamy kosmiczny problem, jeżeli chodzi o sędziów, jeżeli chodzi o sądy, no bo jest już kwestionowanie wyroków. Mieliśmy przykład tego krwawego tulipana, o którym rozmawiamy. Gość zabił 3 kobiety i jego proces ruszy od początku, dlatego, bo skazał go niewłaściwy skład sędziowski, tak uznał sąd apelacyjny. No i teraz jest pytanie, czy my z tej matni wyjdziemy, czy jest jakiś sposób, czy w jakiś sposób możemy się...
I teraz jest losowanie sędziego. I jak znowu sprawę tą podejmie sędzia, który z losowania wyskoczy, to będzie znowu trwało to 4 lata i znowu ktoś wpadnie na pomysł.
Tak, tak może być.
Ja mam inny przykład. Ja mam przykład bardziej dramatyczny. Chwilę temu dosłownie 92-letnia pani wszczęła proces, bo została oszukana na policjanta na 200 tysięcy złotych. I ona wygrała ten proces w dwóch instancjach. <clears throat> Ten wyrok się uprawomocnił. I teraz, żeby pójść do komornika, bo pieniądze są, komornik mówi, ja tylko sięgnę na konto, bo jest zarezerwowane, te pieniądze są zajęte. I proszę sobie wyobrazić, że nie ma aktu wykonawczego wydanego przez sędziego, dlatego że pani sędzia uznała, że ci, którzy te wyroki w obu instancjach wydali, byli neosędziami. Przecież to jest jakiś dom wariatów, no. 92 lata pani. Ona może jutro umrzeć, na przykład ja jej życzę 200 lat. Natomiast jutro może umrzeć. Jakie sumienie ten sędzia ma? Czy on w ogóle myśli rozumem? Czym on myśli? Justicją? O tym mówię, że i sędzia człowiekiem musi być i musi, a zresztą ona miała tylko i wyłącznie dokonać formalności, bo to jest wyrok uprawomocniony. No to proszę państwa, źle to widzę po prostu, no. Bardzo źle to widzę.
Panie pośle, zajmijmy się tym, zajmijmy się sprawą, która też wraca na agendę. Pakt migracyjny. Przez chwilę było cicho, ale teraz są sygnały, że jednak Komisja Europejska zabiera się za to, żeby docisnąć temat, żeby dodać gazu i żeby wszystko już tak przygotować, żeby od przyszłego roku można było relokować uchodźców.
Byli niedawno w Warszawie.
Kto był w Warszawie?
No ministrowie przecież byli w Warszawie, z Tuskiem się dogadali.
No tak.
Ma być przyspieszone, a Tusk mówi, że on nic nie wie i dalej, że my nie będziemy przyjmować.
No właśnie, bo mamy komunikat rządu jest taki, nieoficjalne rozmowy to nie są oficjalne ustalenia.
Tak.
W związku z tym pytanie, czy my jeszcze możemy coś zrobić w związku z tym paktem migracyjnym? Czy pan widzi jakieś rozwiązanie?
No można wypowiedzieć pakt imigracyjny, ale najpierw trzeba Tuska odwołać, no nie ma innej szansy. Ja powiadam tak, bezpieczne i pokazywane na całym świecie ulice Warszawy niedługo będą tak samo wyglądać jak w Brukseli. I I to wszystko przez Donalda Tuska jest. Absolutnie. Za PiS-u by tego nie było.
No właśnie Platforma Obywatelska mówi inaczej.
Akurat.
To PiS nie zawetował w odpowiednim momencie paktu migracyjnego.
To jest inna sprawa zupełnie. Natomiast ja się pytam, jak to jest, że tysiące imigrantów Niemcy nam wpychają przez zachodnie granice i uszczelnili swoją granicę, żeby przypadkiem nie wracali do swoich rodzin, a z naszej strony służba graniczna znikła, nie ma jej tam. Więc pytam się, co jest? Że będą patrole niemiecko-polskie po polskiej stronie. No ludzie, no.
No my nie zamknęliśmy granicy po naszej stronie.
No nie zamknęliśmy. Jeżeli jest symetria w działaniu międzynarodowym, to jeżeli Niemcy zamknęli, to i my powinniśmy zamknąć. A tymczasem ja w Zgorzelcu od mieszkańców dowiaduję się po spotkaniu z mieszkańcami, że całe osiedle, które było kiedyś puste, dzisiaj jest pełne.
I kto tam mieszka?
Darmozjady z Niemiec.
Czyli?
Ludzie na naszym utrzymaniu.
Czyli mówi pan o tych migrantach, których Niemcy cofnęli.
Dokładnie tak. Tak, dokładnie tak. I jeżeli nasz rząd o tym nic nie mówi, a niemiecki policjant, komendant, jeden z ważniejszych zresztą komendantów Brandenburgii, mówi, że 7,5 tysiąca już jest w Polsce. No to kto kłamie? No bo zazwyczaj jakoś tak jest dziwne, że jak się rząd odezwie, to kłamie. No więc ja nie mam nawet takiej chęci tłumaczenia rządu w tej sprawie. Bo co nie powie, to kłamie.